Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
I dzisiaj, słuchajcie, będzie challenge rysowania. Będziemy rysowali z tej modyfikacji, słuchajcie, M C Paint, y, gdzie, jak widzicie, możemy różne rzeczy rysować. I dzisiaj będziemy rysowali Huggy Wuggy, y, Kissy Missy, y, klocki Lego i maskotkę Vito. Bella, jesteś na to gotowa? Kto wygra, zgarnia cztery diamenty i, nie wiem, może sto złotych. <laughs>
To jestem gotowa!
Dobra, i słuchajcie, będziemy dzisiaj właśnie robili taki challenge, więc zobaczymy, jak tam tutaj wyjdzie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop kropka p l po na przykład maskotki Vito epickie, które tutaj narysujemy. A my lecimy z tym odcineczkiem. Jesteś gotowa? trzy, dwa, jeden, start! Dobra, Huggy Wuggy najpierw.
Ej no!
Co?
Ja się już przygotowywałam do czego innego.
Nie, Huggy Wuggy najpierw. Dobra, słuchajcie, musimy narysować Huggy'ego Wuggy'ego.
Aj, gdzie?
To nie będzie takie easy. Ja już widzę, że będę miał problem, no ale dobra, spróbujemy, spróbujemy. Niebieski kolor.
Ej!
Co?
Zepsułam.
Co zepsułaś?
Zepsułam blok.
Yy, no to musisz go od, <laughs> od nowa postawić. Dobra, na razie zrobimy tutaj. Słuchajcie, mam trochę zgapę, żeby tutaj ładnie to zrobić, bo... Yy,
Ej, a jak to klikasz prawym na tym ten, czy jak?
tak. Dobra, wszystko już działa, Belli też działa, więc lecimy. Bella miała drobne problemy na początku, czyli standardowo.
<laughs> Wiedziałam, że to powiesz.
<laughs> Dobra, okej, lecimy. Ja, słuchajcie, na razie zrobiłem sobie tylko głowę i ogólnie chyba skupię się na głowie i troszeczkę na tułowiu, ale nie takim dużym jakimś, no bo to nie jest jakieś mega duże, słuchajcie. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie, ale wydaje mi się, że całkiem ciekawy jest to challenge. Tutaj
Jejku, to ty tam na pewno coś nie wiadomo co narysujesz.
do zrobienia. A ty co? Patyczaka?
Ja w ogóle ładnie to zrobię.
Ty to lubisz patyczaki rysować. Wychodzą ci najlepiej w sumie.
No właśnie! To co?
<laughs> Dobra, słuchajcie, ja buzię teraz muszę tutaj narysować.
Zrobić bardzo ładny. A, nie wygląda.
Dobra, pyk.
Ja też muszę mieć gapę.
Coś takiego. Tylko nie narysuj jakiegoś takiego, jak ostatnio zrobiłaś ten.
Co?
Budowlę taką.
O co ci chodzi?
<laughs> Że ci wyszedł taki Stitch bardziej, czy jak ty to tam nazywałaś?
Tak.
<laughs> Dobra, jest spoko, słuchajcie, tylko tu muszę, nie, muszę tu dać najpierw czarny kolor i potem dopiero te zęby zrobić.
Będzie Stitch. O, proszę, jaki Stitch.
Dobra, czyli zrobimy tak.
Ten zęby.
Okej, i teraz zębiska mu tu zrobimy.
Ja tam głowę robię.
Dobra, pyk, okej. Pyk, pyk.
Brzuszek.
Tu będzie miał pępuszek.
<laughs> To ja już się boję, co ona tam zrobiła.
O co ci chodzi?
Serio.
No przestań!
No bo jak ty tak mówisz, że o, to już głowę mam, to już mam brzuszek, to ja już się boję, nie?
No co? A co?
Dobra, pyk.
Ja jestem pięknym malarzem i ja nie potrzebuję tyle czasu.
Pyk. No ja wiem. <laughs> Dobra, okej. Wydaje mi się, że mamy spoko. Teraz dobrze byłoby tutaj zrobić takiego, taką obramówkę dookoła.
Jedna łapa. O proszę. No jak ty się bawisz w jakieś obramówki. trzy D i w ogóle.
Dobra, pyk i pyk, dobra. Na maksa się skupiłem, słuchajcie.
Druga łapa.
Czuję się, jakby w Paincie rysował, bo to dosłownie jest taki paint, tylko że w Minecrafcie.
Tak. Tak?
Fajne to jest.
Ale fajne coś wymyśliłam.
Tu on nie ma szyi, a mi wyszło, że ma szyję.
No różnie może mieć tą szyję.
Tutaj lepiej byłoby to zabudować. No dobra, nieważne już. E, musimy zrobić jeszcze kokardkę tutaj.
Nieważne. O, a ja mam wersję bez kokardki.
Pyk. Pyk i pyk, dobra. Troszeczkę grubsze tutaj.
Mój ma krzywe nogi.
Okej.
Hmm.
Okej.
Nie.
Okej. Dziwnie on wygląda, myślałem, że będzie mi ładniejszy, wyszedł po prostu okropny. Wyszedł okropny, no ale trudno, już nie będziemy, słuchajcie, tutaj za bardzo zmieniać.
Czyli jak Huggy Wuggy.
Zrobimy troszeczkę, może uda się tutaj zagrać troszeczkę światłem i cieniem. I będzie to, będzie to troszeczkę lepiej wyglądało, ale ogólnie to nie jest zbyt dobrze, słuchajcie, tutaj naprawdę.
Ty, no weź, człowieku! Wielki grafik.
Jest <laughs> bardzo źle. Jest bardzo źle. Dobra, tutaj ciemniejszy trochę.
U mnie jest bardzo dobrze.
Coś takiego.
A co, rysunki na koniec pokazujemy, czy od razu po skończeniu?
No nie wiem, zobacz, możemy po, od razu po skończeniu jednego w sumie zrobić. Myślę, że to będzie ciekawe.
Dobra, okej.
Wtedy.
Dobra, okej.
Dobra, czyli zrobimy sobie jeszcze tutaj tak.
Jedna stupitka.
Ty <laughs> serio zrobiłaś stupidki mu?
Druga stupitka.
Ja już się boję, co to Bella zrobiła, naprawdę.
O. Łapencja.
Dobra, mi się wydaje, że taki u mnie byłby spoko. Trochę ta...
Mój nawet kciuka w górę daje.
Ta buzia jest trochę taka... Nie za bardzo. No ale musimy już to tak zostawić.
Druga łapencja.
<laughs> Chciałbym taki bardziej biały kolor tutaj uzyskać, ale nie wiem, jak to zrobić. Jak tutaj biały? Dobra, jak teraz dać czerwony?
Pencil.
<laughs>
Teraz robimy, proszę państwa, jego buziunię. Straszną.
Dobra, czerwony muszę troszeczkę uzyskać czerwonego tutaj. Dobra, coś takiego może będzie.
Bo buziuni to ja mu nie zrobiłam jeszcze.
Dobra.
Tutaj damy takie troszeczkę efekty. No jest ciekawie u mnie to wyszło, powiem wam szczerze, że naprawdę e, trochę się boję, jak to wyszło, ale no już trudno.
Hmm.
E, tutaj troszeczkę jeszcze poprawimy.
Usteczka. Troszkę nad usteczkami popracujemy.
Dobra, masz już gotowe? Bo ja już mam gotowego w sumie.
Nie!
Dobra, to jest mój <laughs> Huggy Wuggy. Dawaj, Bella, kończysz, to ja też skończyłem.
Ty, to ja myślałam, że ten, że ty tak długo będziesz to robił, dlatego ja się tak obijałam.
Nie, no dawaj, bo kolejne mamy do zrobienia, a nie ty tu trzy godziny. Huggy wygląda tak, nie wiem, słuchajcie. Dajcie znać w komentarzu.
Dan!
Wow!
Co?
Jaki ci fajny wyszedł! Podoba mi się ten twój.
Twój? <gasps>
Mój jest dziwny.
Ej, twoje ma prawdziwe zęby!
<laughs> Ale twój jest też fajny.
Ale fajny.
Ej, podoba mi się. Ale słuchajcie, to wy oceniacie, który jest lepszy. Napiszcie w komentarzu, czy wygrywa Belli Huggy Wuggy, czy mój Huggy Wuggy. Koniecznie napiszcie w komentarzu, wtedy rozdamy te diamenty.
Ja cię.
Dobra, lecimy, Bella, do kolejnego Kissy Missy lecimy. I tu już szybciej troszeczkę musimy yy, polecieć.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie tak długo. Mm, dobra.
Dobrze, dobrze.
I teraz yy, pyk i lecimy, dobra. I teraz tak, zrobimy
<gasps> Ale mam fajny pomysł.
tutaj coś takiego. Ty zgapiałaś tego Huggy Wuggy sobie troszeczkę, gdzieś się inspirowałaś, czy... Czy nie?
Um, no, na buźkę patrzyłam.
Okej.
Ale to się nie liczy.
Bo myślałem, że już tak poleciałaś, że tak dobrze ci poszło ogólnie.
Dobrze mi poszło.
<laughs> Dobra, okej.
Co?
Pencil i teraz tak, lec lecimy, musimy tu ładnie zrobić, dobra.
Pencil. I teraz tak.
I tą buzię, jakby fajnie tą...
A ty portretowe robisz?
No ja takie portretowe, bo ja grubsze robię te linie, bo ty zrobiłeś takie cienkie, ja nie umiem takich cienkich.
Hm?
Dobra, pyk.
A ja robię takie coś.
Pyk.
Dobra, to ja sobie poprzeczkę podniosę, bo ten z cieniami tam coś robi.
Pyk, dobra. Oho.
A ja nie robię cieni, słuchajcie.
Oho. Ale teraz mi tutaj wyszło to okropne ogólnie. Yy, dobra, ale weźmiemy eraser sobie i tutaj troszeczkę wymarzemy.
Tak, dobra, dobra, zawsze tak gadasz. Okej.
Okej, i tu musimy dać więcej tych zębów. Okej.
Głowa.
Coś takiego będzie.
Brzuszek.
Powiedzmy. Tu będzie oko. I tu będzie oko.
Tu jest jej noga.
Nie, to ja robię bardziej portretowe, bo ty widzę, że y, robisz całe postacie ogólnie.
A tak. Tak.
Ja nie wiem, jak ty to tam y, udaje ci się to zmieścić. Bo u mnie to nie ma szans, żeby tu zmieścić coś.
Druga noga.
<laughs> Jakim cudem ty robisz drugą nogę?
Teraz mnie nie rozśmieszaj, bo to jest ciężkie zadanie. Dobra, dobra.
Dobra. Tylko ja i tak będę musiał to zamalować chyba.
Teraz...
Czekajcie, jak ja zrobię fill i wezmę sobie tutaj ten różowy. A nie, dobrze wyjdzie mi tu, okej.
Ach!
To mogłem to wcześniej tak zrobić sobie.
Mięśnie zrobiłam niechcący.
Mięśnie?
Cicho, bo robię teraz to na wdechu.
<laughs> <laughs> Dobra, tu zrobimy czarne oczy.
Jedna ręka.
Dobra. <laughs> To nieźle tam się robi, słyszę już.
To, to lubię takie odcinki.
Dobra.
Druga ręka.
Teraz zrobimy jej taką małą szyjkę.
Ojojoj, ta chudszy. Moja Kissy Missy głównie na prawą ćwiczyła, czy tam lewą.
<laughs>
Okej, już zrobione.
Okej. Dobra, ja mam chyba też Kissy Missy w miarę. E, picker musimy wziąć. Okej, dobra.
Teraz ją koloruję.
Fill, pyk, pyk, dobra. E, ja mam taką nawet w miarę ciekawą może.
Aha.
Ale nie wiem, jak to ocenić w sumie.
Moja wygląda jak, wiesz co?
Jak co?
Jak Sailor Moon. Ja zawsze zapominam, jak to po polsku.
Ale ja nie wiem, o co chodzi w ogóle nawet.
No ta, taka księżniczka z księżyca, czy coś w tym stylu.
<laughs> Ojejku, ja nie wiem, o co chodzi, nie znam takich ludzi.
O, ja to ja nie wiem, co ty oglądałeś w dzieciństwie.
No na pewno nie księżniczki jakieś.
<laughs> Jakiś Dragon Ball.
<laughs> Raczej. Dragon Ball raczej tak.
Bez sensu.
Dobra, picker, e, zrobimy troszeczkę tutaj też cieni. E, weźmiemy sobie troszeczkę, o, przyciemnimy to fajnie.
O.
Dobra, pyk.
Poczekaj, bo ja tylko rysowałam, a teraz człowieku ją koloruję, ale jeszcze chciał...
I tu zrobimy sobie troszeczkę.
Ach! Ładną obramówkę jej zrobić.
Dawaj, dawaj, bo tu już czasu za bardzo nie ma.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
Dobra, pyk i pyk.
Dobra, gumka.
Dobra, tutaj troszeczkę cienia. I troszeczkę jeszcze damy tutaj wiadomo czego. Troszeczkę światełka.
Dobra, dobra, spokojnie.
Okej, pyk. I tutaj damy troszeczkę światełka.
I teraz tak, pomalowałam ją.
Dobra.
I teraz musimy usta zrobić szybciutko jakkolwiek.
Ja usta właśnie mam zrobione już, więc
O, to brawo.
nie jest spoko.
Tylko że u mnie nie widać tych ust na tym różu.
Dobra, to sobie zrobiliśmy. Tak, ja myślę, że jest e, spoko. E, jeszcze ten czerwony, taki jaśniejszy bym chciał, ale z nim właśnie jest problem, żeby go uzyskać. E, dobra.
A to ty jeszcze coś kolory zmieniasz?
No oczywiście, że tak.
Ale w sensie coś je modyfikujesz?
No tak, tam masz suwaki dwa takie.
Oho.
Dobra, okej. Wydaje mi się, że jest spoko. Nie wiem, co jeszcze mógłbym tutaj dodać. Ja chyba już skończyłem.
Mógłbyś, mógłbyś.
Do... Ojej, Kissy Missy wyszła mi lepiej jak ten Huggy Wuggy.
Nie.
Dobra, ja już koniec.
Tak.
Dawaj, Bella, jak ty?
Nie!
Dawaj.
Ej, odsuń się, bo nic nie widzę.
Pokazuj. Bella, dawaj, bo jeszcze nam zostały klocki Lego i jeszcze maskotka Vito. Ja nie wiem, czy my to damy radę zrobić. Ja cię kręcę, jaki sztos! Jak ty to zrobiłaś? Oh my god!
Jakbym miała obramówkę, Piękniejsza!
Ale sztosik ci wyszedł.
Wow, jaka piękna!
Ja to tylko buzię umiem, ale twoja ma taką epicką pozę, <laughs> że to jest sztos.
Ale sztos. No ma! Mówiłam, że to baletnica!
Dobra, oceniajcie ludziska w komentarzach, e, który waszym zdaniem kto wygrał, e, Kissy Missy Belli czy moja. E, koniecznie piszcie w komentarzu, a my teraz lecimy, e, Bella, z klockami Lego, dawaj. E, klocka Lego po prostu musimy zrobić.
Co ja mam w tych klockach narysować? Jak?
Lecimy, trzy, dwa, jeden, start.
A poczekaj!
<laughs>
Ja nie lubię takich przestrzennych rysunków.
Dobra, no ja też nie.
Bardzo nie lubię.
Ale musimy to zrobić, dobra. Czekajcie, to tu ciemniejsze powinno być, dobra.
Nie wiem, jaki kolor mu wziąć w ogóle.
Pyk.
Ten będzie. Ten teraz tutaj, słuchajcie, w ogóle robi cieniem. Ja tego nie robię.
Nic nie robię żadnym cieniem jeszcze, człowieku. Na razie to robię je, jedną tutaj y, stronę klocka.
Nie umiem tych przestrzennych rzeczy.
Pyk. Dobra, tu jeszcze ciemniej chyba powinno być.
Jeszcze te piksele się pojawiają, jak skośną kreskę robisz.
<laughs>
I to dziwnie wygląda.
Pyk, dobra. Okej.
Okej.
Okej. I teraz tak.
Okej. Jak?
<laughs> Picker.
Co?
Troszeczkę tutaj jaśniej dajemy.
Tak? Tutaj mamy już obramóweczkę, proszę bardzo.
Dobra. Ale ciężko będzie zrobić te takie kółeczka na górze.
O, mój blok będzie w tym kolorze.
To będzie misja na maksa, słuchajcie. Żeby zrobić takie kółeczka na górze.
O, mój leguś.
Teraz. Dobra.
Dobra. Okej, wypełniam ścianki.
Powiedzmy, że to będzie coś takiego.
A ty wypełniłeś ścianki?
Tak.
Co za człowiek.
Mi jakaś wyszła biedronka, czy coś takiego.
Dobra, nie rozśmieszaj mnie teraz.
<laughs> Dobra, to jaśniejsze jeszcze.
Ale chwila, chwila.
Tu musimy zrobić tak.
Okej. Muszę zrobić powrót do czarnego,
Dobra.
bo sobie zamazałam.
Pyk i pyk. Dobra. Wydaje mi się, że jest spoko nawet.
O.
Yy, teraz zrobimy obramowanie tutaj.
Ups. Czemu nie ma tu kontrol Z? Ja to chcę ciągle wciskać.
<laughs> Chciałabyś.
Albo przybliżać sobie.
Nie ma tak lekko. Pyk.
Dobra. Okej.
To tam już kończ powoli, bo ja już kończę.
Fajnie. Dobra, dobra. Teraz kółka. Ciekawe jak.
Dobra, nie wyszło mi to jakoś idealnie, świetnie, ale wydaje mi się, że nie jest też najgorzej. Weźmiemy sobie picker i tutaj zrobimy jeszcze ciemniejsze to.
Okej. O źle, kontrol Z.
Coś takiego, dobra. <laughs> Ctrl Z.
Y, dobra.
Yy, dobra.
Mamy to, proszę państwa. A jak cię nie?
Już masz zrobione?
Jak mam zmieniać?
I prawie.
Bo ja już skończyłem.
Fajnie. Ups.
To ty też już.
Ty, zepsuło mi się.
Dobra. Ja mam gotowy, słuchajcie. Tak wygląda moje, mój klocek Lego. Wydaje mi się, że nie wyszedł najgorzej, słuchajcie. Dajcie znać, co o nim myślicie. Dawaj, Bella, jak ty? Wow, jaki kolor!
No! Taki kolor.
Ej, ale fajny, fajny. Fajny, podoba mi się.
No, bo ja...
Chodź, zobaczysz mojego.
Bo ja nie lubię takiego rysunku.
Dawaj, dawaj.
No czekaj, bo nie mogę.
Jak mój?
Oho, ho, ho, a idź, nie gadam z tobą.
<laughs> Dobra, możecie oceniać, czy lepszy jest Belli, czy mój. I została nam ostatnia rzecz. Czemu ty tamten <laughs> poprawiasz? Ona to Kissy Missy poprawia. Został nam ostatni, czyli maskotka Vito. Maskotka Vito. Ja sobie wpisuję, żeby zobaczyć, jak to wygląda, <laughs> bo nie pamiętam.
Aha, aha.
I otwórz grafikę. Dobra, mamy. I lecimy, Bella. trzy, dwa, jeden, go. Dobra, i tu też musimy się streszczać.
Czekaj, bo jakiś misji.
Tak, zostaw już tą Kissy Missy w spokoju. Ja chyba zrobię w pudełku takiego. Mam taki plan.
Tak to sobie rób.
<laughs> Czy zrobię takiego w pudełeczku?
Dobra, ja znalazłam, jakiego ja zrobię.
Dobra.
sto dwadzieścia osiem.
Oj, tu już przesadziłem.
Dobra, najpierw obramówka, proszę państwa.
Oj.
Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie.
Ej, jest Ctrl Z, działa!
Co dopiero teraz mi mówisz?
A ty <laughs> mówiłaś, no to co, ty nie próbowałaś?
Nie.
Normalnie Ctrl Z działa tutaj.
Aha.
Dobra, teraz słuchajcie, musimy zrobić tak. Tu jest takie okienko na maskotkę.
Jajo głowę, bo... Nie, wszystko. A, Ando! Faktycznie Ando nawet jest obok. O, mygy.
A ty nie ogarnęłaś w ogóle.
Nie.
Dobra, tutaj muszę zrobić tą maskotkę, ale to, by, to nie będzie takie easy.
Ctrl Z.
Dobra. Powiedzmy, że coś takiego. Tu jest czapka.
Daj mi spokój. Ty masz taką dziwną głowę,
Dobra, pyk. I tu jest, tu jest czapeczka.
że ja głowy nawet narysować nie mogę.
Nie wiem, czy ona mi tu wyjdzie, ale dobra. Tu będzie oko, tu będzie oko, tu będzie nos i tu będzie buźka.
O, fajnie. Ach, tu będą włosy.
To mi w ogóle nie wyjdzie, bo sobie wziąłem dziwny projekt, w sensie, że chciałem zrobić go w pudełku, nie? Ale zobaczymy, może, może będzie okej.
Mi się coś ręce trzęsą.
Tu napiszemy Vito.
Mhm.
Ale dobra, to później. Najpierw pokolorujemy to. Czyli bierzemy niebieski. Okej.
Ja pokoloruję czapkę.
I fill, pyk. Pięknie. Teraz
Co? Jak ty to robisz? Co, co, co?
nic, nic, nic.
Ty wypełniasz? To dlatego ty szybciej, człowieku, to kończysz.
No czasami sobie wypełniam.
A ja nigdy.
No to to już nie jest mój problem, że ty nie ogarnęłaś tego.
O ty jeden.
Dobra, tu jest spoko. Mm, pencil jeszcze by się przydał.
Hm. Phil?
Żeby zrobić tak, dobra.
O! Ale super. Ale nie, bo zaraz, bo ten żółty musi się jakoś zmienić.
O, <gasps> ale fajne.
E, fill. Pyk. Pyk, dobra.
Dobra, dobra.
E, teraz szybko czerwony jest potrzebny. Pencil. Dobra, tu będzie czerwony daszek.
O, ale fajne.
Okej. Tam jest białe.
Okej.
I tutaj będzie niebieskie.
Ctrl Z. Dobra. Ale to super.
Tu filtr zrobimy, dobra.
Jest.
Nie wyjdzie mi to jakoś super, ale no nic.
Mm.
Trudno, już będzie jak będzie. E, dobra, i teraz fill zrobimy jeszcze. Dlaczego nie mogę tego wype- wypełnić tam?
Czapeczka.
Ej, bo to nie jest ten kolor. A, bo to jest alfa, dobra. Tu jest czarny.
Co?
Nic, nic.
<laughs> Coś bym powiedział.
A jak zrobić szary? O, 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 dobra.
Nie ma takiego koloru.
Jest okej, jest okej. Dobra, pyk i pyk. Dobra, i teraz tak, yy, już kończymy, Bella.
No chyba sobie żartujesz.
No to nie ma dużo czasu. Tu jest, że edycja limitowana. <laughs> Tu jest V T, zrobimy.
Aha.
Dobra. Yy, tutaj mogę napisać Vito.
Tak. Masz takie coś.
Dobra. I tu jest jeszcze taki rysunek, ale tu już nie dam rady tego zrobić. <laughs> Dobra, i tu jest jeszcze taki żółty paseczek.
Dobra.
Okej.
Okej.
Dobra.
Dobra, to lecimy na wariata.
Jest spoko. <laughs> Ja też na wariata już lecę, więc to akurat dobrze.
Aha, to spoko.
Dobra. Tu może troszeczkę cieniem zagramy.
No dobra. O, ten już cieniem.
Ale ciężko to widzę.
Koszuleczka tutaj, zobaczcie.
Dobra. Tu troszeczkę światełka.
Znaczy nie zobaczycie, ale tak się gadam.
<laughs> Dobra.
Kamizeleczka.
Okej. Ten pencil jeszcze weźmiemy sobie i tu poprawimy.
Um, łapusie.
Dobra.
Proszę, łapusie.
Okej. Śmiesznie to wygląda, no ale, ale spoko. Już zostawiam to tak, słuchajcie. Nie będę tutaj kombinował za dużo.
Spodenki. Poczekaj na mnie.
Dobra, jeszcze jakiś by się przydał taki kolor. O, o, o.
Jeszcze nóżki.
Coś takiego.
I ciżemki.
<laughs> Ciszemki.
Okej. I jeszcze mi jest to.
Dobra, okej. Tutaj mamy, tutaj jeszcze włosy są, okej.
Co potrzebne.
Więc zrobimy tutaj trochę tych włosów. No nie wygląda to jakoś super, ale słuchajcie, no nic lepszego tutaj nie wymyślę. Za, za bardzo poleciałem z tym projektem, bo chciałem zrobić właśnie, że tutaj będzie e, będzie ta, będzie, e, jak to się nazywa? To opakowanie!
Co?
Jajku, nie umiem się wysłowić.
Opakowanie?
Tak, opakowanie zrobiłem.
A ja robię zęby. Okej.
Tutaj troszeczkę przyciemnimy.
Ale śmieszny mówi to.
Dobra. I teraz yy, ten picker jeszcze.
I to?
Dobra.
Okej.
Dobra, nic tu więcej nie wymyślę, zostawiam to tak. <laughs> Wow, jak to śmiesznie wygląda. Dobra, ja już skończyłem, Bella, dawaj teraz ty.
Ja ogólnie też.
No to dawaj, jestem bardzo ciekawy, co ci tam wyszło.
Ten!
Już? Dobra, uwaga. Wow, jakie fajne! Czemu mam zęby jak wampir jakiś? <laughs> Jo, siemanko napisane, a to dalej <laughs> na sto Kissy Missy.
Nie, jak bardziej jeszcze dwa, tak? I Kissy Missy skończona!
Patrz jak u mnie.
<laughs> Fajne, fajne.
Śmieszne, nie? Trochę.
Fajne, no.
Dobra, dajcie znać, który rysunek waszym zdaniem był najlepszy i kto wygrał dzisiejszy odcineczek, Vito czy Bella, słuchajcie.
Tak.
Tak wyglądają te wszystkie rysunki. Jeżeli e, odcineczek wam się podobał i chcielibyście więcej takich odcinków z tej serii, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry w komentarzu, napiszcie, jakie kolejne rzeczy mielibyśmy tutaj rysować. E, mamy na...
Robię update na Huggy Wuggy.
<laughs> Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l po takie epickie na przykład maskotki Vito.
Docencie to.
My wam dzisiaj dziękujemy za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym odcineczku na tym kanale.
Patrzcie.
Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!